Błogosławiona krew Jezusowa. Duchowość krwi Chrystusa opiera się na Bożym Słowie i na Eucharystii. Żyjąc na ziemi, Jezus nauczał o Królestwie Bożym, a Jego nauka, najpierw przekazywana ustnie, została spisana i dzisiaj jest dostępna również dla każdego człowieka. Praktycznie możemy po Słowo Boże sięgać w każdej chwili. Mamy egzemplarze Pisma Świętego w różnych rozmiarach. Jest ono zapisane na płytach i dostępne w internecie. Od gleby naszego serca jednak zależy, jaki wyda plon w naszym życiu. Bóg jest hojnym siewcą, a ja mam słuchać, zachowywać w sercu jak Maryja, rozważać i wprowadzać w życie, to znaczy postępować tak, jak ono mi podpowiada, jak tego ode mnie wymaga. Pan Bóg przez swoje słowo może dokonywać cudów przemiany w moim życiu. Kiedy myślimy o Eucharystii, przed oczyma stają nam chleb i wino, które mocą Ducha Świętego na słowa Jezusa wypowiadane przez kapłana stają się ciałem i krwią Chrystusa, tego samego, który 2000 lat temu przyjął ciało z Maryi, żył na ziemi, umarł, zmartwychwstał, wstąpił do nieba i przyjdzie na końcu czasów sądzić żywych i umarłych. Jezus przychodzi w znakach sakramentalnych, ale jest rzeczywiście obecny, co potwierdzają cuda eucharystyczne. W konsekrowanym chlebie widzimy mięsień serca człowieka żyjącego, będącego w stanie konania, a krew ma grupę AB. Zatem spożywając Komunię Świętą, przyjmujemy prawdziwe ciało i krew naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Wino i wodę, które w czasie przeistoczenia staną się krwią Chrystusa, kapłan wlewa do kielicha. Jest to szczególne naczynie liturgiczne. Przeznaczone dla krwi Syna Bożego, wykonane jest ze szlachetnego kruszcu, najczęściej złota, i wyłączone z jakiegokolwiek innego użytku. Niektóre kielichy są bogato zdobione, niektóre są bardzo proste, skromne w zdobieniu, bo najważniejsze jest to, co jest w ich wnętrzu.
W naszej duchowości kielich ma jeszcze inne znaczenie. Kiedy ministranci przynoszą do ołtarza chleb i wino, my do kielicha możemy składać to, co wypełnia nasze serca. Trudy, boleści, radości, nadzieje, wydarzenia wielkie i małe, relacje, przeszłość i przyszłość, wszystko, co przeżywamy. Kiedy dokona się konsekracja, to, co złożyliśmy do kielicha, zanurzone zostanie we krwi Chrystusa, zostanie przemienione, oddane Bogu. On ma rozwiązanie dla naszych problemów. Mówi się, że Pan Bóg krzyża nie zabiera, ale umacnia barki do jego dźwigania, że On sam pomaga dźwigać. Moja radość zatem i mój ból nabierają zupełnie innego znaczenia. Ofiarowane Bogu i zjednoczone z Jego krwią mają moc zbawczą, nie ze względu na siebie, ale na Chrystusową krew. I nawet jeśli obiektywnie sytuacja się nie zmieni, kiedy wyjdę z kościoła, wiem, że nie jestem sama, że moje życie jest w Bogu, że On je przyjmuje i wszystko wykorzysta ku mojemu dobru lub i ku dobru innych. W ten sposób pozwalam Bogu mnie uwalniać, uzdrawiać, oczyszczać, przemieniać. Najczęściej krew eucharystyczną przyjmuje tylko kapłan. My spożywamy ją przy szczególnych okazjach, przez picie z kielicha, na przykład we wspólnotach neokatechumenalnych, albo przez przyjęcie zanurzonej we krwi hostii, na przykład w naszych domach. Niezależnie jednak, czy przyjmujemy komunię pod jedną czy dwiema postaciami, przyjmujemy całego Jezusa. Zatem spożywamy ten sam chleb i napój życia, a więc stajemy się jednym ciałem w Chrystusie, Jego krewnymi przez krew Chrystusa. Nie jesteśmy już obcymi przychodniami, ale karmiąc się tym samym pokarmem i pijąc ten sam napój, stajemy się rodziną. Twoje sprawy są, powinny być, odtąd tak samo ważne dla mnie, jak moje. Jesteśmy jak gałęzie jednej winorośli, płynie w nas ta sama krew Bożego Syna. To zobowiązuje. I to odróżnia nas, pomimo, przynajmniej powinno odróżniać, od innych. Miłość wzajemna uczniów Chrystusa rodzi nowe życie, ściąga obecność Boga na ziemi.
Z drugiej strony, moje serce może stać się żywym kielichem dla krwi Chrystusa płynącej w cierpieniach moich braci i sióstr, w trudnych wydarzeniach tego świata. Pierwszym żywym kielichem była Maryja u stóp krzyża. Nie miała kielicha, nie miała w ogóle żadnego naczynia, do którego mogłaby zbierać płynącą krew Syna. Ale jej serce takim kielichem się stało. Kiedy widzę ból, cierpienie mojego brata, siostry, czyli jak wcześniej mówiłam, w gruncie rzeczy każdego człowieka, mogę przyjmować je do swojego serca i ofiarować Bogu. Zwłaszcza jeśli ten człowiek nie wie, że sam może to uczynić, albo nie wie jak. Czasem mogę powiedzieć słowo pociechy, pokrzepienia, które w moim sercu obudzi Pan Bóg. Czasem mogę tylko w milczeniu przyjmować wylewane z serca brata łzy, a z nimi ból, strach, żal, cierpienie duszy czy ciała. Złączone z krwią Chrystusa zostaną przemienione i może się zrodzić nowe życie w tym człowieku. Na przykład przyjdzie ukojenie, nowa nadzieja, nowe zaufanie Bogu, który wszystko wie i wszystko może. Na obrazie Maryi, którą nazywamy Madonną Kielicha, ona trzyma na kolanach Jezusa, a On podaje kielich temu, kto na niego patrzy. O tym obrazie można znaleźć katechezę w innym miejscu na naszej stronie. Ja chcę tu tylko zwrócić uwagę na jedno. Kiedy patrzymy, wygląda, jakby Maryja chciała podać nam, mi, Jezusa, bym go wzięła w ramiona. Ma zaufanie do mnie, że tak uczynię i że zatroszczę się o niego. Równocześnie jakby mówiła, że kielich, który dzieciątko trzyma w dłoniach, zawiera w sobie jego wielką miłość i jest nieodłączny. Jezus podaje go, jakby mówił: przyjmij moją miłość. Przyjmij dar krwi, którą za ciebie przelałem, a w której znajduje się wszystko, czego potrzebujesz do prawdziwego życia, tutaj i na wieki. Nie bój się mojej krwi. Ona jest ratunkiem, ochroną, pokrzepieniem. Jest prawdziwym napojem życia, także wiecznego. Jest największym, najmocniejszym, najgłębszym i życiodajnym wyrazem mojej miłości do Ciebie.
Jak w czasie Eucharystii wino wybrane przez kapłana staje się krwią, tak to, co wypełnia moje życie, może być złączone z boską krwią i przemienione, niezależnie od tego, co to moje życie wypełnia. Widać to w perspektywie wiary. Temu, kto kocha, wszystko służy ku dobru. Chociaż przekonać się o tym można czasem dopiero po długim czasie, a niekiedy po drugiej stronie życia. Przyjmujmy krew Chrystusa ofiarowaną nam na ołtarzu, płynącą w czasie każdej mszy świętej, pragnącą znaleźć w moim sercu miejsce, gdzie będzie przyjęta. I składajmy nasze krople krwi do kielicha na ołtarzu, aby żadnej z nich nie zmarnować. Moje cierpienie zjednoczone z Chrystusowym może przemieniać świat. Niech każdorazowe spojrzenie w czasie mszy świętej na kielich przypomina nam o tej wielkiej miłości Boga i o tym, że On jest tak bardzo blisko nas.